Mam na imię Emma. Jack i ja mamy syna, Liama, który ma dwadzieścia lat i obecnie studiuje. Przez lata oszczędzaliśmy, by go tam zatrzymać, idąc na skróty, rezygnując z wakacji, by miał szansę na coś większego. Mieszkamy w domu, który zostawiła nam babcia, kiedy przeniosła się do domu opieki. Jest duży, wygodny, ale nie ma w nim nic wyszukanego, po prostu czujemy się jak w domu. Jack pracuje w lokalnym sklepie z narzędziami, a ja zarządzam recepcją w gabinecie lekarskim. Radzimy sobie, żyjąc bez fanaberii i to nam odpowiada. Było czwartkowe popołudnie, syn wisiał w sam raz, sprawiał, że myślałeś o wcześniejszym zakończeniu pracy. Ale wtedy zadzwonił telefon Jacka, przerywając wszelkie myśli o wczesnym weekendzie. Siekałam marchewki, zajęta w połowie obiadem, a w połowie listą rachunków do zapłacenia, kiedy usłyszałam, jak odbiera. Halo? Mamo? Zwolnij, co się stało? Jego twarz pobielała, gdy słuchał. Przerwałam to, co robiłam, z ręcznikiem w ręku, obserwując jego kroki. Zakończył połączenie, wyglądając na roztrzesionego. To był mój tata. Powiedział, zapadając się w kanapę, jakby jego sznurki zostały przecięte. Ich firma upadła. Bankructwo. Stracili wszystko, nawet dom. Serce mi się krajało. Jack, to straszne. Co planują zrobić? Chcą u nas zamieszkać. Powiedzieli, że tylko na jakiś czas, dopóki czegoś nie załatwią. Zawahałam się, myśląc o naszym i tak już napiętym budżecie, o spokojnym porządku naszego życia, który miał zostać wkrótce naruszony. I co im powiedziałeś? Potarł kark, co było pewnym znakiem, że jest zestresowany. Powiedziałam im, że najpierw porozmawiam z tobą. To twój dom, Emmo. Nie rzuciłbym się na ciebie bez sprawdzenia. Rodzice Jacka, Frank i Helen, nie byli łatwym typem. Wysocy lotnicy, przyzwyczajeni do dobrego życia, a nasza prosta konfiguracja była daleko od tego, do czego byli przyzwyczajeni. Wiesz, jacy oni są, Jack. Ten dom nie jest w ich stylu. Wiem, wiem. Wyglądał na zaniepokojonego. Ale to moi ludzie, E M. Utknęli. Myśląc o tych wszystkich wizytach. Kręcili nosami na nasze skromne życie. Było jasne, że będą tu jak ryba w wodzie. Ale potem, wyobrażając sobie ich na tyle zdesperowanych, by prosić o pomoc, moje postanowienie złagodniało. W porządku, mogą przyjechać. Ale to tymczasowe, prawda? Dopóki nie staną na nogi. Podniósł słuchawkę, wybrał numer i po krótkiej, stłumionej rozmowie, mama, Emma i ja omówiliśmy to. Możesz się tu zatrzymać na jakiś czas. Ale tylko do czasu, aż znajdziesz jakieś miejsce, zrozumiano.
Nie prowadzimy hotelu. Nie słyszałem, co mówiono po drugiej stronie, ale ciche tak, mamo, wszystko jasne. Jacka dało mi do zrozumienia, o co chodzi. Rozłączył się i zrobił długi, ciężki wydech. Są wdzięczni, E M. Będą tu w przyszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu Jack powiedział swoim rodzicom, że mogą się u nas zatrzymać. A dzisiaj się wprowadzali. Patrzyłam z werandy, jak dwie ogromne ciężarówki wjeżdżają na nasz podjazd i przysięgam, serce mi zamarło. Jack kierował ruchem jak jakiś parkingowy, starając się zachować uśmiech na twarzy. Frank był pierwszym, który wysiadł z samochodu, z wielkim uśmiechem na twarzy, klepiąc Jacka po plecach tak mocno, że można by pomyśleć, że wygrał na loterii, a nie właśnie wprowadził się do domu swojego syna. Emma, kochanie. Helen podeszła do mnie, cała wyperfumowana i radosna, składając na moim policzku pocałunek, który bardziej przypominał napalone żelazo. Jesteś aniołem, że pozwoliłaś nam na taką inwazję. Zmusiłam się do uśmiechu, a moje oczy powędrowały do góry rzeczy, które wyładowywali. To żaden problem, Helen. Ale czy to wszystko? To tylko to, co niezbędne. Machnęła lekceważąco ręką, jakby sterta mebli i pudeł nie zajmowała już naszego podwórka. Resztę umieściliśmy w magazynie. Niezbędne rzeczy? Ugryzłam się w język, by nie powiedzieć nic pochopnego. Jeśli to były rzeczy pierwszej potrzeby, to aż strach pomyśleć, co zostawili. Jack przyciągnął mój wzrok i mogłam powiedzieć, że myślał o tym samym. W takim razie zabierzmy te rzeczy do środka. Powiedział Jack. Bardziej do siebie niż do kogokolwiek innego. Frank i Helen kierowali przeprowadzką z takim autorytetem, że można by pomyśleć, że wprowadzają się do pałacu, a nie do naszego skromnego, małego domu. Przeprowadzający się przemknęli obok, wnosząc fotele, niezliczone pudła i, uwierzyłbyś, zegar dziadka. Kto potrzebuje zegara w swoim tymczasowym domu? Właśnie tam, chłopcy, właśnie to wszystko powiedziałem, powiedział Frank, wskazując na różne miejsca w naszym salonie, który szybko znikał pod morzem ich rzeczy. Odciągnęłam Jacka na bok, podczas gdy przeprowadzający się odetchnęli. Jack, to szaleństwo. Przywieźli tyle rzeczy, że wystarczyłoby na umeblowanie całego domu. Gdzie my to wszystko pomieścimy? Jack potarł skronie. Wiem, wiem. Porozmawiam z nimi, dobrze, po prostu przetrwajmy dzisiejszy dzień. Wycofaliśmy się, gdy ekipa przeprowadzkowa kontynuowała swoją pracę. Cały parter zamieniał się w replikę starego domu Franka i Helen. Każdy kąt był wypełniony, każda przestrzeń zajęta.
Zanim przeprowadzka dobiegła końca, nasz niegdyś przytulny salon wyglądał bardziej jak składzik. Kolacja tego wieczoru była chaotyczna. Ledwo znaleźliśmy stół pod całym bałaganem. Frank i Helen zdawali się być nieświadomi bałaganu, rozmawiając o swojej podróży tutaj. Emma, naprawdę powinnaś spróbować tego wina, powiedział Frank, otwierając butelkę czegoś francuskiego, prawdopodobnie droższego niż cały nasz budżet spożywczy na ten tydzień. Jesteśmy wam obojgu bardzo wdzięczni, wtrąciła Helen, a jej głos był na tyle słodki, że można było nabawić się próchnicy. Dopóki nie staniemy na nogi. Tak, mniej więcej, zaczął Jack, otrząkując. Musimy porozmawiać o pewnych podstawowych zasadach. Przestrzeń jest ciasna, a ne. Nie martw się o to, synu, odparł Frank. Poradzimy sobie. Prawda, kochanie? Uśmiechnął się do Helen, która przytaknęła entuzjastycznie. Rozejrzałam się po naszej zaatakowanej przestrzeni, stosach pudełek, fantazyjnych ozdób, wypierających nasze proste dekoracje. Udało się? Nie byłam tego taka pewna. Mieszkanie z Frankiem i Helen było, delikatnie mówiąc, adaptacją. Minęło kilka dni, odkąd się wprowadzili i kiedy już myślałam, że wpadliśmy w jakąś rutynę, kuchnia stała się nowym polem bitwy. Był wtorkowy wieczór, a ja jak zwykle przygotowywałam kolację. Coś prostego i obfitego, spaghetti z domowym sosem pomidorowym. Mieszałem w garnku, kiedy Helen weszła do kuchni, marszcząc nos, jakby właśnie weszła do stodoły. Co to za zapach? Zapytała, jej ton ociekał pogardą. To kolacja, odpowiedziałem, utrzymując głos tak spokojny, jak tylko mogłem. Noc spaghetti. Spaghetti. Zadrwiła, zaglądając mi przez ramię. Gdzie jest mięso? Świeże zioła. Tym nas karmisz, Jack, słysząc zamieszanie, wszedł, susząc ręce na ścierce do naczyń. W czym problem? Jego mama odwróciła się do niego ze spojrzeniem, które mogło zsiadać mleko. Problem polega na tym, że mamy to zjeść, wskazała na bulgoczący garnek, jakby to był kociołek z trucizną. Wziąłem głęboki oddech, starając się nie dać tego po sobie poznać. To jest to, co zwykle jemy. Nie stać nas na steki i wyszukane posiłki każdego wieczoru. Jack stanął między nami, a jego twarz wykrzywił grymas. Mamo, to jest dom Emi i to właśnie jemy. Jeśli chcecie czegoś innego, możecie gotować sami. Och, będziemy, odparła Helen, jej oczy zweziły się. I oczekujemy, że zapewnisz nam potrzebne artykuły spożywcze. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego życia. Frank, który do tej pory milczał, wtrącił się, a jego głos nabrał mocy. Więc może powinnaś przewartościować swój budżet, młoda Dejmą. Nie jesteśmy zwierzętami, które żywią się resztkami.
Jack zacisnął szczękę. Tato, wystarczy. Robimy, co możemy. W rzędzie panowało napięcie, a ramiona wszystkich unosiły się wokół uszu. W końcu Helen odchrząknęła. W porządku. Jutro damy ci listę tego, co jemy. Możesz się upewnić, że jest tutaj. Następnego dnia, dotrzymując słowa, Helen wręczyła mi listę. Marmurkowa wołowina, świeże owoce morza, organiczne to. Importowane tamto. Spojrzałem na listę i serce mi zamarło. Tego wieczoru usiedliśmy z Frankiem i Helen, z listą na kuchennym stole. Oczekujemy odpowiednich posiłków, steków z marmurkowej wołowiny lub najlepszych ryb, oświadczył Frank, jakby to była najnormalniejsza prośba na świecie. Jack i ja wymieniliśmy zszokowane spojrzenia. Nie możemy tego zrobić, powiedział stanowczym, ale zmęczonym głosem. To po prostu nie mieści się w naszym budżecie. Ich odpowiedź była szybka i ostra. Oboje jesteście leniwi. Warknęła Helen. Nie potrafią nawet zapewnić przyzwoitego posiłku. W końcu, czując się osaczony, uległem ich żądaniom. Zacząłem kupować dla nich tylko produkty najwyższej jakości, podczas gdy Jack i ja radziliśmy sobie, jedząc fast foody, aby tylko zaoszczędzić na kosztach. Miesiąc później usiadłem, by przeanalizować liczby i moje serce prawie stanęło. Nasze wydatki na jedzenie podwoiły się. Na domiar złego. Codzienne luksusowe kąpiele Helen sprawiły, że nasze rachunki za wodę poszybowały w górę. Kolacja stała się polem bitwy, ale dzisiejszy wieczór był inny. Frank i Helen zajadali się wystawnymi daniami, nalegali na zakup marmurkowych steków i importowanych ryb. Tymczasem Jack i ja siedzieliśmy naprzeciwko nich, a nasze talerze wypełniał prosty makaron, na który było nas stać. Dysproporcja była nie tylko na naszych talerzach, ale każdego dnia rysowała między nami coraz głębszą granicę. Gdy oni delektowali się kolejnymi kesami swoich drogich posiłków, nie mogłem dłużej się powstrzymywać. To musi się skończyć, powiedziałem, a słowa zawisły w powietrzu. Helen podniosła wzrok, a jej widelec był w połowie drogi do ustęp. O czym ty teraz mówisz? Nie możemy tak dalej żyć. Jedzenie osobno, różne posiłki to niedorzeczne. Od teraz wszyscy w tym domu jedzą to samo. I trzymamy się tego, na co nas stać. Frank roześmiał się szorstkim dźwiękiem, który podziałał mi na nerwy. Oczekujesz, że będziemy jeść ten chłam? To nie papka, to obiad. To jest to, co jemy. Odparłam.
Moja cierpliwość się wyczerpała. Śmiech zniknął z twarzy Franka, zastąpiony przez grymas. Helen wtrąciła się, jej ton był ostry i oskarżycielski. Jak możesz być tak chciwy i leniwy? Gotowanie przyzwoitego jedzenia nie jest takie trudne. Oboje odwrócili się do Jacka, ich miny były pełne oczekiwania. Pozwolisz jej tak do nas mówić? We własnym domu? To była ostatnia kropla. Ręka Jacka uderzyła w stół, sprawiając, że talerze podskoczyły. Po pierwsze, to jest dom Emi. I będziesz ją traktował z szacunkiem. Jego słowa uderzyły mocno. Oczy Helen wypełniły się łzami, a jej głos zadrżał. Nigdy nie spodziewałam się, że podniesiesz głos na mnie, swoją własną matkę. Gniew Franka kipiał, gdy stał, wskazując oskarżycielsko palcem na Jacka. Spójrz na siebie, dziobiącego kurę i tańczącego do jej melodii. Czy tym się stałeś? Stałam na swoim miejscu, choć serce mi waliło. Wystarczy. Ta rozmowa dobiegła końca. Od dzisiaj koniec z drogimi stekami i rybami. Jemy to samo, wszyscy. Ich spojrzenia mogły zamrozić pokój. Przez chwilę nikt się nie poruszył. Potem, bez słowa, Frank i Helen odsunęli się od stołu i wyszli. Jack i ja usiedliśmy z powrotem, cisza zawisła między nami. Sięgnął po moją dłoń, ściskając ją mocno. Przykro mi, że musiało do tego dojść. Mnie też. Odpowiedziałam, czując, jak ciężar wieczoru osiada wokół nas. Ale to słuszna decyzja. Nie możemy tak żyć. Po wielkiej awanturze na kolacji sprawy przycichły, ale tylko pozornie. Frank i Helen byli spokojniejsi, ale w ich milczeniu było coś, co mnie niepokoiło. Miałem przeczucie, że nie przyjmą nowych zasad panujących w domu należąco i miałem rację. Zaczęło się subtelnie. Kilka dni później sprzątałam po obiedzie z kanapkami, kiedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Wytarłem ręce w ręcznik i ruszyłem do drzwi, spodziewając się może paczki lub sąsiada. Ale kiedy je otworzyłem, stał tam kurier trzymający dużą, aromatyczną torbę z jakiejś ekskluzywnej restauracji w mieście. Dostawa dla Emi, powiedział. Zerkając na swój schowek. Byłem zdziwiony. To musi być jakaś pomyłka. Nie zamawiałem tego. Właśnie wtedy pojawiła się za mną Helen, z nieco zbyt szerokim uśmiechem. Och, pozwoliłam sobie zamówić dla nas. Pomyślałam, że zasłużyłyśmy na miły posiłek po tych wszystkich ostatnich nieprzyjemnościach. Zmarszczyłam brwi, niepewnie biorąc torbę. Helen, rozmawialiśmy o tym. Ograniczamy wydatki. Wzruszyła ramionami, unikając mojego wzroku.
Myślałam, że to na twój rachunek, kochanie. Mój błąd. Jack wyszedł z kuchni i nas usłyszał. Co się dzieje? Twoja matka zdecydowała, że zasługujemy na drogi lunch. Powiedziałam, a ciężar torby w moich rękach nagle stał się cięższy. Wyraz twarzy Jacka stwardniał. Mamo, zgodziliśmy się, koniec z tym. Frank wszedł na korytarz, jego głos dudnił. Co nam zrobi mały lunch? Nie możesz oczekiwać, że będziemy wiecznie żyć jak mnisi. Odłożyłam torbę na stolik w przedpokoju, czując narastającą frustrację. Nie chodzi tylko o lunch. To każdy posiłek, każdy dodatkowy wydatek, na który nas nie stać. Mówiliśmy ci, że trzymamy się budżetu. Twarz Helen zrobiła się zimna. Cóż, jeśli masz zamiar robić takie zamieszanie z powodu prostego posiłku, to przypuszczam, że następnym razem nie będziemy się tym przejmować. Jack uszczypnął się w grzbiet nosa. Nie chodzi tylko o posiłek, ale o przestrzeganie zasad domu. Nie możesz chodzić za naszymi plecami. Rozmowa toczyła się w kółko jeszcze przez kilka minut, aż Frank i Helen wycofali się do swojego pokoju, zostawiając niedojedzony, drogi lunch na stole. Jack i ja spojrzeliśmy na siebie, a między nami zawisła niewypowiedziana umowa, że tak dalej być nie może. Zadzwonię do restauracji, wyjaśnię sytuację i anuluję wszelkie przyszłe zamówienia złożone bez naszej zgody. Powiedziałam, podnosząc słuchawkę. Jack skinął głową. A jego szczęka opadła. Porozmawiam z nimi jeszcze raz. To podstępne działanie musi się skończyć. Po incydencie z nieautoryzowanym lunchem współpraca trwała krótko. Helen i Frank zdawali się gotować tuż pod powierzchnią, a napięcie w domu można było przeciąć nożem. Pewnego wieczoru zmywałam naczynia, gdy spokój ponownie prysnął. Jack właśnie przyszedł z podwórka, wyglądając na zmęczonego. Już miałam go zapytać o jego dzień, gdy z salonu dobiegł nas głośny trzask. Znaleźliśmy Franka stojącego nad rozbitym wazonem, jedną z niewielu dekoracji, na których mi zależało. Co tu się stało? Zapytał Jack, starając się utrzymać głos na poziomie. Stłukł się. Powiedział Frank, ledwie wyglądając na zmartwionego. Wypadki się zdarzają. Ale jego ton, och, jego ton był zły. Nie był przepraszający, był wyzywający. Jack schylił się, by podnieść kawałki, a ja nie mogłam się powstrzymać i powiedziałam, że ten wazon był dla mojej babci. Stoi tu dłużej niż ja. Helen zadrwiła z drzwi. To tylko wazon.
Możesz sobie kupić inny. Nie o to chodzi, Helen. Warknęłam, czując narastającą frustrację. Chodzi o szacunek, którego tutaj wyraźnie brakuje. Chcesz porozmawiać o szacunku? Frank odparł, podnosząc głos. A co z szanowaniem nas? Traktowaniem nas jak obywateli drugiej kategorii w tym domu? Jack wstał, stając twarzą w twarz z ojcem. Mieszkasz tu dzięki naszej dobrej woli, tato. Pamiętaj o tym. To nie wygląda na dobrą wolę. Helen wtrąciła się, jej słowa były ostre. Czujemy się niemile widziani. Każdy dzień z Frankiem i Helen w naszym domu był jak chodzenie po linie, ale pewnego wieczoru przekroczyłem punkt krytyczny. Siedzieliśmy przy stole, w tym samym miejscu, które było świadkiem niezliczonych kłótni, kiedy Helen od niechcenia rzuciła swoją najnowszą bombę. Jack, kochanie, znalazłam dziś ten piękny płaszcz i myślę, że powinniśmy go kupić, korzystając z funduszu na studia, który założyłeś dla Liama. Powiedziała, jakby sugerując zmianę marki kawy. Zakrztusiłam się wodą i zakaszlałam, odstawiając szklankę na stół. Co właśnie powiedziałaś? Udało mi się, mój głos był mieszanką niedowierzania i rosnącego gniewu. Helen uśmiechnęła się słodko, najwyraźniej myląc mój szok ze zgodą. To tylko pieniądze, kochanie. Liam zawsze może wziąć pożyczkę na studia. Naprawdę potrzebuję nowego płaszcza. Jack, który siedział cicho obok mnie, trzasnął widelcem. Mamo, to nie wchodzi w rachubę. Te pieniądze są przeznaczone na edukację naszego syna. Nie przeznaczymy ich na nic innego. Twarz Helen wykrzywiła się w grymasie. Jak można odmówić własnej matce tak prostej prośby? To nie jest proste i to jest ostateczne. Warknęłam, czując, jak ulatniają się resztki moich pacjentów. Frank wtrącił się, podnosząc głos do krzyku. Oboje jesteście nierozsądni i okrutni. Jesteśmy twoją rodziną. Groźba była następna, jego głos zimny i wyrachowany. Może lokalna prasa byłaby zainteresowana tym, jak traktujesz swoją rodzinę. A co z twoimi szefami? Chcieliby wiedzieć. Poczułem mieszankę wściekłości i strachu w żołądku, ale wiedziałem, że nie możemy się ugiąć. Wystarczy. Odparłam, wstając. Nie tak rodzina traktuje siebie nawzajem. Musicie znaleźć sobie inne miejsce do życia. To nie działa. Helen rozpłakała się, odgrywając ofiarę, podczas gdy Frank kontynuował rzucanie oskarżeń i gróźb.
Kolacja zakończyła się ich wyjściem z pokoju, pozostawiając Jacka i mnie w oszołomionej ciszy. Gdy w domu zapanowała cisza, wycofałam się do sypialni i zadzwoniłam do babci. Odebrała po kilku dzwonkach, jej głos był pocieszający. Babciu, tu Emma. Powiedziałam, mój głos był przepełniony emocjami. Co się stało, kochanie? Zapytała, jej ton natychmiast stał się czujny. Wyrzuciłam z siebie wszystko, żądania, groźby, niemożliwą sytuację z Helen i Frankiem. Słuchała nie przerywając, a jej cichy szum w tle dodawał mi otuchy. Kiedy skończyłem, nastąpiła krótka przerwa. Potem zdecydowanie powiedziała, przyjadę do ciebie na kilka miesięcy. Jesteś pewna, babciu? A co z domem opieki? Jestem pewna. Wygląda na to, że mnie tam potrzebujesz, a ja nie jestem osobą, która siedzi z boku, gdy moja rodzina ma kłopoty. Oświadczyła, jej głos był stanowczy. Kiedy babcia przyjechała, to było jak podmuch świeżego powietrza, który przetoczył się przez dom. Mogła być starsza i poruszać się nieco wolniej, ale jej duch był tak ognisty jak zawsze. Frank i Helen byli wyraźnie zniechęceni jej nagłą obecnością, a ich dyskomfort był jasny jak słońce. Zostanę na parterze. Babcia oświadczyła stanowczo w chwili, gdy wtoczyła się przez drzwi, a jej walizka podążyła za nią jak wierny towarzysz. Spodziewam się, że niektóre rzeczy trzeba będzie przenieść. Frank próbował zamaskować irytację wymuszonym uśmiechem. Oczywiście, zapewnimy ci komfort. Prawda, Helen? Helen skinęła sztywno głową. Jej oczy błądziły dookoła, prawdopodobnie kalkulując, co będą musieli przesunąć lub ukryć. Nie mogłam nie poczuć przypływu ulgi. W końcu ktoś postawił ich na swoim miejscu. Gdy tylko przeprowadzający się skończyli przestawiać meble, by zrobić miejsce dla babci, zwołała rodzinne spotkanie w salonie. Słyszałam od Emi sporo o tym, co się tutaj dzieje i nie jestem zadowolona. Zaczęła, jej ton był surowy, przecinając wszelkie pozory uprzejmości. Frank otworzył usta, by zaprotestować, ale babcia podniosła rękę, uciszając go. Jeszcze nie skończyłam. Ten dom wciąż jest mój, technicznie rzecz biorąc. I chociaż pozwoliłam Emi i Jackowi mieszkać tu bez czynszu, nie dotyczy to również ciebie. Krew odpłynęła z twarzy Helen. Chcesz, żebyśmy płacili czynsz? Wykrztusiła. Tak, chcę. Cztery tysiące dolarów miesięcznie. Babcia stwierdziła płasko. To oburzające. Wykrzyknął Frank, wstając z krzesła. Nie stać nas na to. Cóż, biorąc pod uwagę koszty, które tu ponosicie, powiedziałbym, że możecie sobie pozwolić na ograniczenie luksusów. Babcia odparła. Ale jesteśmy rodziną. Helen próbowała, jej głos lekko drżał.
Rodzina nie wykorzystuje się nawzajem, odparła babcia. Skoro korzystasz z życia ponad stan za pieniądze mojej wnuczki, myślę, że to sprawiedliwe. Frankowi i Helen zabrakło słów, wymienili spojrzenia, jakby szukali wyjścia, ale go nie znaleźli. I jeszcze jedno. Babcia kontynuowała. Jeśli uważasz, że czynsz jest zbyt wysoki, możesz znaleźć inne miejsce do zamieszkania. Albo, jeśli zdecydujesz się zostać, zapewnisz mi codzienną pomoc. Potrzebuję pomocy w poruszaniu się, przygotowywaniu posiłków i kogoś, kto się mną zaopiekuje. Usta Helen otwierały się i zamykały jak ryba wyjęta z wody, a jej wcześniejsza brawura całkowicie wyparowała. Frank, który zawsze szczycił się swoją niezależnością, wyglądał, jakby dostał w bebechy. Przemyśl to. Babcia dokończyła, jej głos nieco złagodniał. Potrzebuję twojej odpowiedzi do jutra rana. Kiedy wycofali się do swojego pokoju, przypuszczalnie w celu omówienia swoich ograniczonych opcji, babcia odwróciła się do nas, a jej wyraz twarzy złagodniał. Nie martwcie się, dzieci. Poradzimy sobie z tym bałaganem. Rano po tym, jak babcia ustanowiła nowe zasady w domu, Frank i Helen poczuli się, jakby ktoś włączył w nich przełącznik. Wszedłem do kuchni i zastałem ich pakujących swoje rzeczy, stos pudeł już formował się przy drzwiach. Zdecydowaliśmy się wyprowadzić. Frank ogłosił, nie podnosząc wzroku z nad pudełka, które zamykał. Znaleźliśmy małe mieszkanie. Zabieramy nasze rzeczy i idziemy. Helen była cichsza, z zawrotami głowy upychała rzeczy do toreb, jej ruchy były ostre i szybkie. Tak będzie najlepiej. Mruknęła prawie do siebie, ale na tyle głośno, że usłyszałem. Reszta poranka upłynęła pod znakiem aktywności. Pudła i meble wyjechały za drzwi. Jack pomagał, bardziej z poczucia obowiązku niż czegokolwiek innego. W połowie popołudnia ich część domu była niesamowicie pusta, a echo ich wyjazdu wisiało w powietrzu. Kiedy już odjechali, babcia, która przyglądała się temu w milczeniu ze swojego fotela, spojrzała na mnie porozumiewawczo. Cóż, to by było na tyle. Wszystko będzie dobrze. Czasami potrzeba trochę trudności, aby sprowadzić ludzi z powrotem na ziemię. Później dowiedzieliśmy się, że sprzedali większość swoich rzeczy, aby pokryć czynsz i inne długi. Luksusowe życie, do którego byli przyzwyczajeni, zostało ograniczone do niezbędnych rzeczy, podobnie jak ich nowe mieszkanie. Babcia została z nami jeszcze przez dwa tygodnie, będąc pocieszającą obecnością w domu. Ale w końcu zdecydowała, że nadszedł czas, aby wrócić do domu opieki. Odwożąc ją do domu opieki, poczułem mieszankę smutku i ulgi. Dziękuję za wszystko, babciu. Nie poradzilibyśmy sobie bez ciebie. Zbyła moje podziękowania chichotem. Bzdury.
Jesteś silniejsza, niż ci się wydaje. Pamiętajcie tylko, żeby stanąć w swojej obronie. Nikt inny tego za ciebie nie zrobi. Uściskałam ją na pożegnanie, obiecując, że wkrótce ją odwiedzę. Kiedy wróciłem do domu, wydawał się większy i cichszy. Tej nocy siedzieliśmy na werandzie, wieczór był chłodny i przyjemny. Życie rzuciło nam podkręconą piłkę, ale złapaliśmy ją, poradziliśmy sobie z nią i byliśmy gotowi iść dalej. Wiedzieliśmy, że z czymkolwiek przyjdzie nam się zmierzyć, poradzimy sobie z tym razem, z czyjąś aprobatą lub bez niej.